Witam z Fuerteventura. Jestem właśnie na lotnisku. Przyleciałem o godzinie jedenastej i czekam teraz na kolegę. Niestety ma opóźniony lot o dwie godziny. Lotnisko całkiem spoko. Pogoda na zewnątrz też cieplutko, ponad dwadzieścia stopni. Także będzie fajnie spędzony czas na Fuerteventura. Pod lotniskiem taka knajpka tuż przy wyjściu. Bardzo przystępne ceny. Kanapeczka za sześć euro, piwko za dwa, dwa pięćdziesiąt. Kolega już dojechał. Mamy auto, idziemy odebrać teraz. No, taka furka wypożyczona na pięć dni, sześćdziesiąt euro. Także nie jest źle. Sprawdzamy, czy nie ma jakichś uszkodzeń. Wydaje się wszystko ok. No i ruszamy w drogę. Pierwszy przystanek, dojechaliśmy do La Pared. Fajnie się furką jeździ. No i tutaj jest taka, jak się ta plaża nazywa?
La Coreta.
Plaża La Coreta. Idziemy zobaczyć. A na tą skałkę sobie wyjdziemy. Ogólnie na Fuerteventura bardzo wieje. Jest to najbardziej wietrzysta z wysp, z wysp kanaryjskich. Więc może być problem z dźwiękiem. No ale zobaczymy. Tutaj mamy plażę La Pared. Fajne fale są. Idziemy tam na górę zobaczyć. Jest to taka miejscówka, na którą przyjeżdża się tutaj na Fuerteventura na zachód słońca. No my jesteśmy wcześniej. Jest dopiero piętnasta. No ale tak wyszło. Idę tam na koniec. Może mnie fala zmoczy. To się orzeźwię trochę. Wszystko mokre tutaj, czyli musi fala tutaj nieźle nawalać. O proszę.
Bardzo fajne miejsce. Polecam przyjechać. I widok na drugą stronę. Wiewiórka tutaj przebiegła właśnie. Czy coś, czy coś podobnego? O, tam jest. Dojechaliśmy na drugą miejscówkę. Playa de la Barca. I tutaj znajduje się plaża. Idziemy zobaczyć. A później pójdziemy sobie tam na ten punkt widokowy, na górę. Tak wygląda plaża tutaj. Wychodzimy na górę zobaczyć widok na tą plażę. Doszliśmy do punktu. Buda z krzesłem. Można sobie siąść. A tak wygląda widok na plażę. A z drugiej strony mamy taki widok. Tereny górzyste. Wracamy do samochodu i jedziemy dalej na kolejną miejscówkę. I jesteśmy pod hotelem. Tutaj nocujemy dwie noce. Occidental Jandia Playa. Jeden z największych tutaj hoteli z basenami i tak dalej. Ale to pokażemy wszystko. Taka recepcja. Choinka jest. Idziemy do pokoju. Pokój numer dwieście osiemnaście. Taki pokój. Łóżka można rozłączyć. No i idziemy zobaczyć balkon. A nie mamy widoku na, na basen. Znaczy basen widać, ale zasłania taras. No ale jest ok. No i tak prezentuje się hotelowy basen.
Tam na górze jest taki taras, restauracja, są stoliki, a my mamy tam pokój. Idziemy teraz na plażę, przejść się, zobaczyć okolice. Kolega już był dwa razy tutaj, ja jestem pierwszy raz. Także zobaczymy, co tutaj jest. A tu mamy jeszcze jeden basen. Mało ludzi w hotelu, ale to dobrze. Idziemy do windy, zjedziemy na dół i w tamtą stronę, w stronę yy, latarni morskiej. Tutaj wychodzimy z windy i od razu Spar, sklep spożywczy, dosłownie pod hotelem. A tam już jest plaża z tyłu. Także bardzo fajna lokalizacja. A tutaj kolejny hotel. Jeden z większych też tutaj. Morro Jable, idziemy się przejść do tej miejscowości. I powrót. Zajmie to jakąś pewnie godzinę, może więcej. No i trzeba zjeść obiad w hotelu. Przede mną latarnia morska. Ale idziemy dalej w tamtym kierunku do tej miejscowości. No i później wrócimy sobie tamtędy plażą. Zaraz zachód słońca. Doszliśmy do plaży Morro Jable i zaraz wracamy po piasku. Plaża całkiem spoko tutaj, ale już się robi ciemno, słońce zachodzi, więc nie ma takiego fajnego efektu. A tam jest punkt widokowy. Miałem do wody wchodzić, ale zimno jest. Ręcznik mam, ale dzisiaj sobie odpuszczę. Jutro może popływamy, nie?
Tak, oczywiście.
Dzisiaj, dzisiaj już zimno, za późno już. Plażę zalało. Przedzieramy się przez wodę. Tam hotel po lewej. Udało się przejść. Idziemy do hotelu na obiad. Mega głodny jestem. No i już wróciliśmy do hotelu. Karta nie działa do pokoju. Trzeba wymienić na recepcji. Umyć się, no i co? Na obiad. Jesteśmy na obiedzie. Jest bufet, można jeść ile się chce. No i taki obiadek. Jest ryba, ryż, jakieś warzywa, ziemniaki. Standardowo jak w każdym hotelu. Drugi dzień, Fuerteventura. Już po śniadaniu i co, jedziemy teraz, gdzie jedziemy? Do Costa Calma?
Nie.
No ale w tamtą stronę. Jedziemy do Costa Calma i tam będziemy robili jakiś sobie szlak dzisiaj. piętnaście kilometrów.
Fura stoi. Volkswagen Polo. Bardzo fajnie się jeździ. Fajne autko. No i tanio. Tutaj zaczynamy szlak. Stawiam furkę na takim parkingu. No i idziemy. Dobra pogoda dzisiaj. Lekki wiaterek wieje. Także będzie się przyjemnie szło. Traska taka na piętnaście kilometrów. Będziemy robić taki loop, czyli dookoła. Tamtędy wrócimy. Tak wygląda szlak na początku. Po prawej góry, a po lewej mamy wiatraczki. Później będziemy tamtędy wracać chyba. No i tak to wygląda na razie. Pierwsza informacja na szlaku: w prawo na La Pared, gdzie wczoraj byliśmy. W lewo Morro Jable, sześć godzin. Też wczoraj byliśmy wieczorem tam. W tamtą stronę teraz w kierunku oceanu. No i mamy pierwszy widoczek na ocean. Musimy tam na dół zejść. Tamtędy prowadzi szlak. Szukamy zejścia na dół. Fajne fale są tutaj na Fuerteventura, do tego wiatr, co sprawia, że jest to bardzo fajne miejsce dla kitesurferów. Tutaj mamy zejście. Dochodzimy do wody i teraz odbijamy tam w lewo. Tamtędy będziemy szli. Tędy prowadzi szlak. Można też iść w prawo. Taka traska przy wodzie. Piękne formacje skalne tutaj można zaobserwować. Całkiem spore fale tutaj są. O, idzie duża teraz. Można zobaczyć. Tutaj kolejna formacja skalna, wszystko wyryte przez wodę. Tutaj kolejna taka miejscówka, żeby sobie można było zrobić fotkę. No fajny szlak, są fajne widoki. Jeszcze jakieś pięć kilometrów nam zostało do końca i później będziemy wracali.
Tutaj odbijamy w lewo. Będziemy wracać. Tu musimy wyjść na górę. Dochodzimy do wiatraków. Przed nami wiatraki, a to oznacza, że jesteśmy prawie już na końcu szlaku. Trochę wieje dzisiaj, a tylko dwa wiatraki pracują. Dziwna sytuacja to jest. Za mną wiatraczki. Wracamy do auta. Jeszcze pewnie gdzieś podjedziemy na jakąś miejscówkę. Później do hotelu, na chwilę odpoczniemy. A później jedziemy w kolejne miejsce. Zatrzymaliśmy się na punkcie widokowym. Wczoraj właśnie tam byliśmy na tej plaży. Dzisiaj widoczek z góry. Już w hotelu. Idziemy na basen popływać z pół godzinki. Chwila przerwy, a później jedziemy dalej na inną miejscówkę jeszcze. Tak wygląda basenik, już wczoraj pokazywałem. Bardzo mało ludzi jest, także dobrze. Zaraz wchodzę do wody. Idę zobaczyć gaming zone jeszcze. Taki gaming zone mamy tutaj w hotelu. Ale wszystko, wszystkie gry trzeba płacić. To jest dziwne, bo raczej to powinno być już w cenie. Widok na miejscowość, w której się zatrzymaliśmy. Jesteśmy na punkcie widokowym. Widać wybrzeże. Piękny widok.
Dojechaliśmy do Cofete. Idziemy teraz na dół, tam na plażę. Może podejdziemy tam po ten kamień z tyłu. Ale za jakąś godzinkę czasu tutaj spędzimy. Okolica bardzo fajna. Można auto zaparkować, jest parking. No i górki wokoło. Duże fale są, jeszcze większe niż wcześniej, jak byliśmy tam na tym szlaku. Idziemy tam, dojdziemy na sam koniec pod ten kamień. Prawie już przy kamieniu. Dalej, jak widać, już nie można iść. No i co? Fotkę sobie zrobię i będziemy wracali. Już pod samochodem. Ogólnie warto przyjechać, tylko trzeba mieć na uwadze jeden, jedną rzecz, że droga tutaj jest bardzo w złym stanie. Tak wygląda nawierzchnia, więc trzeba uważać, jak się jedzie, ale warto przyjechać. Ostatnie spojrzenie i wracamy.